Tak wyglądała piątkowa noc w niemieckim Hamburgu. czterdzieści radiowozów z uzbrojonymi po zęby funkcjonariuszami zostało wysłanych do pacyfikacji zamieszek, do których doszło wskutek porachunków miejscowych Czeczenów i Kurdów. Podobnych scen chcą uniknąć Polacy, dlatego przy granicy z Niemcami protesty przeciwko polityce migracyjnej Berlina. To zdjęcia z ostatniej manifestacji w Gubinie.
Przyjeżdżamy tu po to, żeby manifestować w obronie całej Polski, nie tego miejsca, nie tego mostu.
Bo na przykładzie państw Europy Zachodniej widać, że polityka multikulti nie zdała egzaminu. Mimo to rząd Tuska zgodził się na przyjęcie paktu migracyjnego i patrzy przez palce na przerzucanie migrantów przez Niemców do Polski.
Ten proceder we Francji, w Niemczech był robiony dokładnie w taki sam sposób. Małe ilości migrantów, najczęściej muzułmańskich, które się rozrastały, na początku grzeczni, kulturalni, potem coraz bardziej agresywni, coraz bardziej no, nieustępliwi jakby w swoich żądaniach.
Koalicja trzynastego grudnia zapewnia o szczelności naszej wschodniej granicy, brylując przy zaporze postawionej przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Jednocześnie rządzący lekceważą zagrożenie, jakie płynie od zachodu.
Stoją przy granicy wschodniej, udają, że bronią granicy, a granica zachodnia jest dziurawa jak szwajcarski ser. Granica przez granicę zachodnią kanclerz Scholz i niemiecka policja wciskają do Polski co najmniej dziewięć tysięcy nielegalnych imigrantów. To są dane, które można zobaczyć sobie na stronach niemieckich mediów, na stronach Bundestagu.
Sytuację mogłyby poprawić kontrole na granicy z Niemcami. Do niedawna resort spraw wewnętrznych wykluczał taką możliwość.
Nie, z tego powodu, że nie ma takiej potrzeby ani technicznej, ani wywiadowczej, ani jeśli chodzi o ruchy migracyjne.
Minęły dwa tygodnie i narracja uległa zmianie. Czyżby to efekt presji Polaków, którzy domagają się uszczelnienia zachodniej granicy?
Nie wykluczamy wprowadzenia takich kontroli. Czekamy, aż powstanie nowy niemiecki rząd i będzie partner do rozmowy.
To zaskakująca deklaracja z co najmniej dwóch powodów. Po pierwsze, niemiecki rząd nie pytał o zdanie rządu polskiego przed wprowadzeniem kontroli. Po drugie, jak ujawniły niemieckie media, przyszła koalicja rządząca planuje odsyłanie nielegalnych migrantów do naszego kraju, nie licząc się ze stanowiskiem Warszawy. Trudno w tej sytuacji mówić o partnerskiej współpracy.
My